Chora rzeka. Śniła się kotkowi rzeka. Wielka rzeka, pełna mleka. Tutaj płynie biała rzeka. Ale to jest chora rzeka. Jak tu pusto, drzewo uschło, cicho tak, ani ptak, ani ważka, ani komar, ani bąk, ani gad, ani płaz, ani ślimak, ani żadna wodna roślina, ani leszcz, ani płoć, ani pstrąg, nikt już nie żyje tutaj, bo rzeka jest zatruta. Sterczy napis: zakaz kąpieli. Mętny opar nad wodą się bieli. Chora rzeka nie narzeka, tylko czeka, czeka i czeka. Teraz powiedzcie mi, dzieci, co śniło się kotkowi? Jak wyglądał świat w wierszu? Dlaczego tak było? Dlaczego rzeka była chora? Jak myślicie, co spowodowało, że rzeka zachorowała? Czy wodę można uzdrowić?